Witam serdecznie. Jesteśmy na Kongresie Wyzwań Zdrowotnych. Jakie są trzy największe wyzwania w polskiej ochronie zdrowia?
Finanse, stworzenie systemu ochrony zdrowia, a trzecie to wprowadzenie klauzuli wyższego dobra, czyli koniec z medycyną asekuracyjną, lekarz nie może się bać leczyć pacjenta. My żądamy, żeby z tym skończyć. Koniec medycyny dla prokuratora, koniec siedzenia i wypełniania tysięcy stron dokumentacji medycznej, bo może prokurator później będzie chciał to przejrzeć. My chcemy stanąć przy łóżku chorego i walczyć ze wszystkich sił o pacjenta i to jest ta korzyść. Pacjencie, chcemy, żeby leczył cię lekarz, który się nie boi.
Zadbanie o to, żeby postawić na profilaktykę właśnie przy wykorzystaniu między innymi tych kompetencji i postawić większą e, odpowiedzialność na P O Z-cie i na A O S-ie.
Moim zdaniem przede wszystkim jakość w ochronie zdrowia, poprawa jakości komunikacji z pacjentem.
Dofinansowanie ochrony zdrowia, ale w sposób mądry e, i nastawiony na profilaktykę.
Psychiatria dorosłych już wiemy, ale psychiatria dzieci i kontynuację reformy psychiatrii dziecięcej.
Praca nad kształceniem lekarzy i eliminacja szkół, które dają szansę studentom, ale nie do końca spełniają oczekiwania, czy to rynku, czy, czy gdzieś tam akredytacyjne.